Cześć. Dzisiaj rozwiejemy wielką kontrowersję. Czy dankowanie na obniżonym koszu to oszustwo, czy może dobry trening? No dobra, sprawdzamy. To najpierw normalny kosz. Oj, chyba raczej ciężko. No cóż, jak widać, żaden ze mnie LeBron nie daje już rady. Już, a może wy nie dajecie rady jeszcze, no bo po prostu jeszcze jesteście za młodzi, za mali, albo po prostu za słabo skaczecie, żeby robić wsady. Ale za to ja już na takim koszu czuję się po prostu jak Vince Carter w prime. Wiecie, że zrobienie takiego wsadu to niesamowicie przyjemne uczucie dla każdego koszykarza. Więc tak się właśnie teraz czuję. Zrobiłem ten wsad, prościutki, niby zwykły, ale już na wysokim koszu, jak go nie zrobię, a tak jak mówię, wy może jeszcze go nie zrobicie. Ale czy nie warto? Czy nie warto? Więc właśnie, jak to jest z tymi wsadami na niski kosz? Czy to jest oszukiwanie? Czy po prostu jest to może motywacja? A może jest to po prostu trening wsadów? Bo to jest element, który też trzeba ćwiczyć. Mało ludzi o tym mówi i nawet na turniejach, które organizuję, na koszach niższych często jest, tu jest za nisko, tu nie ma za nisko. Nie ma za nisko. Szczególnie w koszykówce, która się gra dla przyjemności, bo oczywiście zawodowo kosz musi być tak, jak musi być, na 3,05. Ale czy nie uważacie, że kosz na takiej wysokości to raz, przyjemność ogromna, ogromna, dwa, czy nie jest to po prostu trening właśnie wsadów przy okazji skoczności i trzy, chyba najważniejsze, czy nie jest to trening motywacji? No bo wykonując wsady na pewno zwiększamy pewność siebie, czujemy się lepiej, czujemy się lepszymi koszykarzami. Przez chwilę możemy stać się, że tak powiem, gwiazdą NBA. No to jak to jest? Bo ja uważam, że to nie jest oszustwo, ja uważam, że to nie jest gwiazdorstwo, naciąganie rzeczywistości, to jest po prostu część treningu, a do tego bardzo przyjemna. Więc jeżeli uważacie, że mam rację, to polajkujcie, zasubskrybujcie, a jeżeli macie inne zdanie, to też dajcie znać, co o tym myślicie. Bo ja na przykład na wysoki kosz już nie wsadzę, a wsady kocham. Niestety nawet na taki już mi ciężko. Ale to jest to. Pozdrawiam, hej.